Korzystam z komory od ponad 3 lat. Był to rok 20, początek roku 20. Właśnie zaczęła się rozwijać pandemia. No i postanowiłam po prostu zadbać o swoją odporność. Uznałam, że to jest najlepszy sposób, oprócz wszystkich innych. Najbardziej szeroki sposób. Po pierwszych sesjach czułam, najważniejsze to, co odczułam, to po prostu przyrost energii. Także miałam tyle energii, że trudno tutaj było mi wysiedzieć 2 godziny. I nawet próbowałam się gimnastykować i poruszać. A jak wyszłam, to dystans, który potrzebowałam tak, żeby dobrze się poczuć, był 2 razy taki niż przed. Więc to, no ja jestem bardzo zadowolona z tego, że w ogóle komora w Łodzi jest i że mogę z niej korzystać.